I syna. On ma dziś pierwszeństwo. Proś panów o cierpliwość.
A jak ci minęła podróż, ojcze?
Dobrze. Bardzo dobrze.
To już? Nic więcej?
Pozwól królowi zobaczyć syna pani. Twój ojciec czekał na niego prawie czterdzieści lat.
Uczyniłaś mnie najszczęśliwszym z ludzi, Zofio.
Jak chcesz dać mu na imię? Może Władysław? Jak jego ojciec?
Zatem Władysław. Chciałbym ci nieba przychylić, Zofio. To krzyż mojego ojca, Olgierda. Dał mi go na łożu śmierci,
Przecież ty jeszcze nie umierasz, mężu. Dlaczego mi go dajesz?
bo ma dla mnie duże znaczenie, tak jak dla ojca.
Twój ojciec nie był ochrzczony.
Nie, ale dostał go od niewiasty, którą bardzo, bardzo miłował.
Go